Cześć, lecimy dzisiaj na przegląd nowości do sklepu K I K i zaczniemy od spódnic, świetnych nowych, słuchajcie, pięknych spódnic długich, niebieskich i niebiesko-białych i, niebiesko, i czarno-białych, <laughs> sorry. E, są naprawdę bardzo ładne, myślę, że Wam się spodobają. I już Wam tutaj wyciągam jeszcze tą taką, no nie jest w zasadzie czarna, ona jest taka granatowa i ona kosztuje na przykład, zobaczcie, sześćdziesiąt złotych. Jeśli jesteście tutaj nowi, to zostawcie subskrypcję, a jeśli lubicie moje przeglądy z Kika, Pepco i Action, to koniecznie łapkę w górę pod filmem, będzie mi naprawdę bardzo miło. Kolejną nowością są jeszcze takie granatowe bluzy. Jeszcze zobaczcie, ma takie kropeczki, ona jest, jest takie mm, bąbelki ma podaszywane i czterdzieści pięć złotych kosztuje. Teraz z bliska lepiej te bąbelki widać i takie koronkowe właśnie rękawki. Tutaj natomiast jest spódnica granatowa, do tej bluzki by fajnie pasowała, bo to jest w tym samym kolorze, taka w groszki, zobaczcie, i ona na przykład jest w cenie czterdzieści złotych. No powiem Wam, że w Kiku nawet sporo tych ubrań się pojawiło teraz i wydaje mi się, że jeśli chodzi o ceny, to też tak dosyć znormalniały, powiedzmy. Tutaj znowu coś w gramacie, bo wiecie, w granacie, bo King jest podzielony na takie działy, mam wrażenie, czasami kolorami właśnie. I ta kosztuje dwadzieścia złotych i ona na rękawach, zobaczcie, ma też takie ściągacze, widzicie? <laughs> Widzicie? No tak na pewno mi odpowiecie, ale wiecie, ja się czuję tak, jakbym, e, was przed sobą miała i po prostu z wami rozmawiała. Spódnicę pokazałam na ostatnim przeglądzie tą spódnicę, jak byłam właśnie w K I K. Ona ma jeszcze taki paseczek, e, i kosztuje sześćdziesiąt złotych. Tutaj są natomiast, y, spódnice właśnie bardzo podobne do tych granatowych zresztą, tylko właśnie pomarańcz i z tyłu też wisi czarna. Y, to jest ta sama generalnie spódnica. Ona kosztuje czterdzieści złotych. Tu jest właśnie ta czarna, już Wam ją wyciągam, żeby Wam pokazać. Lecimy dalej. Pamiętacie, jak pokazywałam Wam przed chwilą taką właśnie granatową bluzkę z takimi naszytymi bąbelkami? To tutaj macie białą. Wydaje mi się, że biała jest ładniejsza.
Ok, to może przejdźmy na stroje kąpielowe, bo lato idzie, już teraz w weekendy nawet dosyć upalne. Pewnie nieraz czas spędzacie nad wodą czy nad basenem, e, gdzieś tam na działeczkach. E, osiemdziesiąt złotych, czy będziecie też już wyjeżdżać na wakacje, więc myślę, że stroje kąpielowe się na pewno przydadzą teraz na lato. Dajcie znać w komentarzach, czy macie już jakieś plany na wakacje. Tu są jeszcze takie bardziej kolorowe. Ile ten kosztuje? czterdzieści pięć złotych. A tutaj jeszcze taki marynarski, nie? Taki morski, mi się to z takim marynarzem, wiecie, kojarzy. trzydzieści złotych. A te takie fajne góry. Ten jest fajny, słuchajcie, bardzo w ogóle przypomina tą kolekcję, która teraz w Pepco jest, tylko tam jest jeszcze, wiecie, ten wzór tej papai i ubrania też właśnie są w tym designie. trzydzieści złotych. Tutaj są jeszcze jakieś bluzki, ale takie długie za pupę. Zobaczcie, z takimi napisami kolorowymi, ale bardzo przyjemny materiał, taki mięciutki w ogóle się wydaje, przyjazny dla skóry. dwadzieścia złotych. Na samym dole są bluzki z takimi napisami. Ogólnie wiecie, no krótkie spodenki, bluzki, piętnaście złotych, sukienki, bardzo dużo letnich ubrań, także nawet w bardzo fajnych cenach kupicie w Kiku, także jeśli macie ochotę, potrzebujecie czegoś, to naprawdę myślę, że warto się wybrać. To już pokazywałam w ostatnim przeglądzie. Tu jest bardzo ładna, ma fajne takie kolorowe nadruki. Ona kosztuje piętnaście złotych. I znowu coś w kwiaty. W ogóle bardzo dużo tych wzorów takich kwiatowych jest. Kik ogólnie słynie chyba z tych kwiatów wszystkich, bo co nie wyciągniecie, to jest w zasadzie w takie właśnie kwiaty. dwadzieścia złotych. Tutaj są bluzki, które posiadają taki hafcik, zobaczcie. I jest albo jest flaming, albo są usta, albo jakiś tam owoc. I one są też właśnie w różnych kolorach. Taką bluzkę kupicie za piętnaście złotych. Tutaj też jest fajna, czerwona, ale taka, wiecie, intensywna czerwona, taka żywa, krwista czerwień po prostu. U góry ma taką koronkę, takie hafciki. Ona jest za piętnaście złotych.
Ta też jest bardzo ładna, taka zielona, piętnaście złotych. Ten dekolt ma taki z taką falą, nie? I do tego rękawy też taką właśnie falę. No i tutaj mamy jeszcze koszulki bez ramion za trzydzieści złotych. Ok, no i tutaj są koszule, w ogóle nie pamiętam, ale wydaje mi się, że na jednym przeglądzie ostatnio Wam taką koszulę pokazałam. Ona jest w cenie czterdziestu pięciu złotych, taka też właśnie hawajska. I na dole koszule takie różowe. To już nie jest malinowy, nie? To jest taki właśnie różowy, bo ja zawsze te intensywne różowe nazywam malinowym, bo mi się po prostu kojarzą z malinami. A tutaj jest po prostu taka klasyczna, ładna, różowa za trzy dyszki. Te też mi się podobają, czterdzieści złotych, biała albo na przykład różowa. U góry ma tą koronkę taką właśnie z tymi wyhaftowanymi różami i to bardzo ładnie wygląda, naprawdę, na żywo wygląda przepięknie. Tutaj, co tutaj jest na samej górze? Ta kosztuje siedemdziesiąt złotych. No droga, ta jest droga akurat, aczkolwiek tu na dole posiada, zobaczcie, taką koronkę z takiego fajnego białego materiału, takiego stylowego. Krótkie spodenki sportowe. dwadzieścia złotych, ale myślę, że fajne będą właśnie gdzieś na kijki, czy nawet na rower, czy do biegania, mają kieszenie, więc to też jest super. I tutaj na jakieś takie chłodniejsze dni, ale letnie, takie cieniutkie bluzy, zobaczcie, do właśnie jakieś takie sportowe za trzydzieści złotych. Idziemy na bieliznę, chodźcie. Z bielizny te są przepiękne, takie tęczowe, ale w odcieniach, w odcieniach właściwie takiego różu różnego z pomarańczowym za trzydzieści złotych. I do tego możecie sobie dobrać doły, na przykład też za trzy dyszki. Piękne jest takie z tym złotym, zobaczcie, jaki haft złoty, ładny, taki elegancki, nie? sześćdziesiąt złotych kosztuje cały komplet, ale piękny. I do tego jest jeszcze taki żywy niebieski, taki morski, no też jest śliczny. Powiem Wam, że bielizna w Kiku jest naprawdę bardzo ładna. sześćdziesiąt złotych. Te komplety są bardzo ładne, naprawdę. Jest bardzo duży wybór, są też duże rozmiary. Z męskich ubrań są na przykład dostępne takie koszule, też się nowe pojawiły za czterdzieści złotych.
Albo na przykład taka w paski za czterdzieści. Tutaj są jeszcze niebieskie koszulki za dwadzieścia złotych i lecimy, słuchajcie, pokażę Wam jeszcze kilka fajnych dekoracji. Jeszcze krótkie spodenki męskie tutaj też są, zobaczcie, za sześćdziesiąt złotych. Możecie kupić jeansowe męskie przecierane albo nieprzecierane, ogólnie jest duży wybór. Lecimy na dekoracje. Co tutaj mamy? Tutaj mamy takie świeczniki na przykład i taki świecznik kosztuje dziesięć złotych. Albo na przykład taki niebieski w rozgwiazdy też za dyszkę. Jaki skarb do przechowywania biżuterii, słuchajcie, za dwadzieścia pięć złotych. Fajne są te statki, też fajnie będą wyglądały gdzieś właśnie na komodzie. Słuchajcie, jeżeli macie ogródki działkowe i domki, to myślę, że takie dekoracje naprawdę nadadzą takiego wakacyjnego już stricte klimatu. E, nie mogę tylko, moment, bo tu muszę poprawić wszystko, znaleźć ceny, bo na tamtym nie było, ale mi się huśta, ludzie, dwadzieścia pięć złotych. I tutaj są jeszcze takie domki, zobaczcie, właśnie, e, takie wieszaczki jakby na klucze za czterdzieści złotych. Ostatni to jest ten pan, e, pan Mewa, który tutaj siedzi i pilnuje, słuchajcie. E, dwadzieścia złotych. Z mojej strony to już wszystko. Dzięki wielkie, że zostaliście do końca. Mam nadzieję, że przegląd Wam się podobał. Dzięki wielkie, pozdrawiam. Hej!